Moje najlepsze dzieło. Cześć, fajnie urządzone wnętrze. Mam dla ciebie coś wyjątkowego. O, długopis. Ale nie jakiś ze sklepu. Ech, mam już długopis laserowy. No tak, to może to. Niby zwykła szminka, ale nie. He? Fajna, nie? Kolego, mam ją od roku. Wymagająca klientka, niech pomyślę. O, już wiem. Pospieszmy się. Wszystko przez nie widać. Serio? Tylko popatrz. Do niczego się nie nadają. Faktycznie, i co teraz? No przecież, mam to! Połóżcie okulary na płaskiej powierzchni. Pisakiem trzy D zróbcie połączenie na nosku. Nakładajcie plastik na ramię okularów. Potem przejdźcie na górną część ramki. Potem przyłóżcie zausznik i przyklejcie pisakiem trzy D. Pokryjcie cały zausznik. Będą wyglądać jak nowe. Ehem, naprawione. Stylowe, prawda? Daj, przymierzę. I co, i co, i co? O! Eee, zatrzymaj je. Ale... A, już wiem.
Nie wyszło. A! Nie strasz mnie tak! Hej, zrób mi zdjęcie! No dobrze. Tak, zrobię różne pozy. E, tak, świetnie ci idzie. Jestem w swoim żywiole. Ups! Nie! O mały włos. Zaraz. Naszyjnik? Telefon? Wiem! Ta sztuczka uchroni wasz telefon przed wodą. Najpierw weźcie sznurek, a potem ozdobny koralik i nawleczcie go na sznurek. Teraz koralik w innym kolorze. Nawlekajcie, aż zapełnicie sznurek. Potem zawiążcie supeł i podziwiajcie nową bransoletkę, ale nie odcinajcie nadmiaru. Zawiążcie na niej jeszcze jeden supeł, tak żeby stworzyć pętlę. Odłóżcie bransoletkę na bok. Teraz weźcie swoje etui na telefon. Przewleczcie sznurek przez boczny otwór. Przełóżcie bransoletkę przez pętlę. Sprawdźcie, czy się trzyma. Teraz włóżcie telefon do etui. Urocze, modne i praktyczne. Sprytne, co? Założę na nadgarstek, żeby telefon mi nie spadł. O! Zrobisz mi teraz zdjęcie? O tak, to jest to. Świetne zdjęcie.
Co? Nie wierzę. To niesamowite odkrycie. Delikatnie. Świetny okaz rzymskiej ceramiki. Będę sławny! Przeniosę go w bezpieczne miejsce. O, ta półka będzie dobra. Jest piękny. Czas na sprzątanko. Wszędzie jest kurz.
Hmm? Skąd się wziął ten kubek? Taki stary i brzydki. Ale wiem, jak to zmienić. Połóżcie kubek do góry nogami, weźcie folię aluminiową i zemnijcie w kulkę. Nałóżcie na nią odrobinę kleju i przyklejcie do spodu kubka. Dodajcie jeszcze trzy. Zróbcie taki kształt z folii i przyklejcie do boku kubka. Z drugiej strony przyklejcie taki pasek. Teraz pokryjcie folię kolorowym klejem. Nie zostawcie pustych miejsc. Kubek też pokryjcie klejem. Zacznijcie od brzegu, niech spływa. Kiedy stężeje, powinien wyglądać tak. Nie zapomnijcie dorysować buźki. Znacznie lepiej. Yy, widziałaś mój antyk? Taki mały kubek, wyglądał na stary. Naprawiłam go, widzisz? Żartujesz sobie. Dzieło mojego życia zniszczone. Nie podoba ci się? To jak wojna na poduszki. Au! Moje włosy! Nic przez nie nie widzę. Eee, są strasznie długie. Dobra, poczekaj. Daj mi chwilę. Gdzieś tu była gumka do włosów. Może być. Nie tak szybko. Pierwsza ją zobaczyłam. Ale ja jej potrzebuję. Dawaj! Ugh! Patrz, co narobiłaś. Ale może wymyślimy coś lepszego? Najwyższy czas na plan B. O, długopisie, dopomóż nam. To będzie naprawdę dobre. Najpierw rysujemy takie linie. Potem zamykamy i wypełniamy. Poczekajcie na rezultat. Białym pędzelkiem namalujcie kilka serduszek. Prawda, że urocze? Dobra, jeszcze jedno. Dodajmy też nieco blasku. Na koniec sklejcie końcówki. I wetknijcie we włosy. Żadnych kłaków na twarzy. Wow! Nieźle. Pojedynek czas wznowić!
A, kolejny spokojny poranek. Lepiej się ogarnę. Pobudka, dobry. Szorujemy ząbki. Ale jestem śpiąca. Uuu, łaskocze. Ach, co za błysk. O nie! Może nie zauważy. Okej, co dalej? Makijaż w porządku. A, kolczyki. Zakładamy. Hmm, a gdzie drugi? Na mnie nie patrz, nie wiem. Nic nie podejrzewa. Bardzo dziwne. Co teraz zrobię?
Hmm, coś mi świta. Rysujemy trójkąt pisakiem trzy D. O tak, ciaśniusieńko. Przy podstawie trójkąta zmieniamy kolor filamentu. Chcemy narysować arbuza. Skórkę rysujemy dwoma odcieniami zieleni, potem czarne nasionka. Rysujemy je w dowolnych miejscach na miąższu. Następnie odwracamy i dodajemy kolczyk. Wygląda modnie i apetycznie. Ale to nie koniec. Pisakiem trzy D rysujemy krótkie linie. To samo po drugiej stronie. W ten sposób powstanie nam liść. Bardzo ładny. Odwracamy liść i przyklejamy przezroczystą słomkę. Przecinamy wzdłuż, tam przyczepicie liść do ucha. Wow, są świetne! A? E, chcę zostać hydraulikiem. Wiedziałam.
Paznokcie zrobione. Wezmę czerwony. I po co iść do kosmetyczki? Ach, chyba po to. Ale łajza. Świetnie. Nie chcę się zmyć. Złaź ty! Ach, dalej tu jest. Potrzebuję czegoś większego. I o to chodzi. Serio? To bez sensu. Da się je naprawić? Z odrobiną kreatywności na pewno. Do dzieła. Zrobię sobie własne etui długopisem trzy D. Wygląda jak case, co nie? I jeszcze boki. Może być w dowolnym kolorze. Ten pasuje do ciuchów. No co tam?
O! W końcu wypadł mi ząb! Będę na ciebie czekać, wróżko zębuszko. Nie mogę się doczekać poranka. Och! Zawsze to samo. Ochyda! A! Ha? Jejku! Ach! O nie! Muszę to naprawić! Całe życie pod górkę? Masakra! Budzi się? Zbiliście naczynie? Weźcie długopis trzy D i je naprawcie. Trochę to zajmie, ale będzie warto. Brzeg gotowy. Teraz robimy to samo w środku. Jesteśmy prawie w połowie.
I robimy to samo w drugą stronę. Wyjdzie wam coś takiego. Fajne, co? Będzie jej się podobało. Proszę. Prawie zapomniałam. Po to przecież przyszłam. Wyczuwam tu ząbka. Bingo! Wart każdego centa. Polecam się na przyszłość. A, poważnie?
Mm, la la la. To za długo trwa. Głodna jestem. O, możemy zjeść? No pewnie. Uuu, elegancko. Proszę bardzo, jak romantycznie. Chyba o czymś zapomniałeś. Pff, po co nam łyżki? Aha, no dobra. Mmm, pycha. Jest obleśny, ale uroczy. Czemu nie jesz? O, odechciało mi się. Ale miało być idealnie. Zajrzę do plecaka. Jajko? Skąd się wzięło? Pisak trzy D? Zaraz, mam pomysł. Weźcie jajko i obrysujcie pisakiem. Stwórzcie na nim spiralę. O taką. Potem zacznijcie rysować linię. Wypełniamy. Zdejmijcie z jajka, jak skończycie. I przyklejcie uchwyt. Macie łyżkę. Potem rysujemy szczegóły. Odcisk łapki i więcej detali wokół łyżki. W środku rysujemy buźkę. Hej Essie, to dla ciebie. Dla mnie? Piękna! Mmm, pycha. Wow, słyszałaś o przeżuwaniu? Najlepszy dzień w życiu. Nigdy nie pójdziemy do restauracji. Ale jesteś idealna.
O, mam urodziny. Wszystkiego najlepszego. Jak je uczcić? Już wiem. Zaraz to znajdę. No, dekoracyjki stworzą odpowiednią atmosferę. Hmm, czegoś tu brakuje. Siema, jak leci, stary? Mam coś dla ciebie. Zamknij oczy. Co? Zamknij. Tada! Balon? Dla mnie? Jest, jest świetny. To wyjątkowy dzień. Powieszę go na ścianie. Chociaż mam lepszy pomysł. Gdzie pisak trzy D? Obczaj to. Nadmuchujemy balon i obrysowujemy pisakiem trzy D. Tworzymy takie kółka. Rysujemy, aż pokryjemy w całości. Skończone? Nożyczkami odcinamy wentyl.
Ostrożnie wyciągamy, gdy zejdzie całe powietrze. Potem wkładamy światełka do środka. I mamy lampkę na imprezę. Powieszę ją tutaj. Ładnie wygląda. Niezła, lepsza niż ogień z kubła. Świętujmy. Najpierw sprzątnę. Mam kubeczki, a ja zrobię nastrój. I do tego tort. Pora na życzenie. A? Co się stało? To wiatr. Już dobrze, po prostu wieje. Wykrakałem. <laughs> Sto lat, brachu.
Ke. Wow, wyśniona dziewczyna. Każdy gliniarz lubi pączki. Tylko się rozsiądę. Jestem w niebie. Wyglądają smacznie. O, nie teraz! Czemu tak głośno? Halo? Chciałbym ją wziąć w ramiona. Moje pączki, nie mogę ich zjeść. Gdybym mógł coś zrobić. Hmm. Myśl, jak jej zaimponować? Chyba już wiem. Narysujcie okrąg pisakiem trzy D. Przesuwajcie się na zewnątrz, powiększając koło. Jak będzie odpowiednio duże, dodajcie mu wysokości. Dodawajcie kolejne warstwy filamentu. Zostawcie w środku dziurkę, wyjdzie wam coś takiego, mini pączek. Zmieńcie kolor i zróbcie polewę. Bez pracy nie ma kołaczy, wygląda świetnie. Jeszcze posypka i łańcuszek. Super prezent. Wow, oby jej się spodobał. Idę, kochana. Hej, psst. Czego chcesz? Podejdź. Co ty knujesz? Mam coś dla ciebie. O, jest piękny. Super. Jesteś słodki. Tak. Hej, ty. Hej.
Ach, dobranoc. Nie mogę z tym spać. Ups, ale ze mnie nie zdara. Ciekawe, co tam jest. O!
Prawie o nich zapomniałam. Co to? Barbie? Tyle lat cię nie widziałam. Spokojnie, przytulę cię. Ale fajnie. Mm. Barbie? A! Ale jestem brzydka. To jakiś koszmar. Oby! He? Czy to aby na pewno był sen? Chociaż w sumie miała rację. Zaraz cię naprawię. Czas na metamorfozę. Zajmę się tobą. I zacznę od ciuchów. Lubisz czerwień, co nie? Wystarczy robić podłużne linie. Mniej więcej takiej długości. Ale super! Od razu lepiej, co nie? I nawet nie musiałaś iść na zakupy. Słodkich snów. Ach, już mi lepiej. Dobranoc. Nowa sukienka? Dziękuję.
Grać w reklamach szamponów. Bajeczna woda. I znalazłem muszelkę. Hmm. Wiem! To będzie świetny prezent. Zamienię ją w coś wyjątkowego. Najpierw pomalujcie na błękitno. Nie pomińcie ani kawałeczka. Niech farba wyschnie. Teraz przyda się złoto. Namalujcie mały pasek wokół muszelki. O tak. Weźcie drucik i zegnijcie go szczypcami. Zróbcie małą pętelkę na druciku. Wywierćcie dziurkę w muszelce i przewleczcie drucik. Dodajcie też ozdobny koralik. Potem zegnijcie drut szczypcami. Nie chcemy, żeby koralik spadł. Teraz owińcie drugi drut dookoła muszelki. Kilka razy. Uzyskacie coś takiego. Kiedy skończycie, schowajcie drucik za muszelką. Potem dodajcie łańcuszek. Teraz zawsze będziecie mieć przy sobie cząstkę oceanu. Hej, mogę się dosiąść? Jak się masz?
O, cześć.
Zauważyłem cię z daleka. Chciałem ci to podarować.
Serio?
To dla mnie? Będzie ci pasował. Mam nadzieję, że ci się spodoba.
Jest śliczny.
Może później gdzieś wyskoczymy? Moglibyśmy coś zjeść?
Świetny pomysł, nie mogę się doczekać. Co? To mój naszyjnik? Skąd go masz?
Muszę już iść!
Faceci! O, szłam w tę stronę.
Wow, spójrzcie na te cudeńka.
Motylek będzie idealny. Po co się ograniczać? W końcu od tego ma się palce. Wyglądasz obłędnie. A ja... Sama go zrobiłam. Nie. Ten będzie lepszy. Ale za duży. Może to? Ech, i po co ja się staram? Chwilkę. Już wiem. No tak. <laughs> Narysujcie serce i obrysujcie długopisem. Będzie czerwone. Teraz wypełniamy. Potem korona. Jak na królową przystało. O, jaki uroczy kwiatuszek. Możecie użyć różnych kolorów. Wypełnijmy płatki. Perfekcja. Zastanawiacie się, co to? Ta część idzie na wasz palec. Pamiętacie tamto serce? Wystarczy kropelka. I przyklejamy pierścionek. Biżuteria domowej roboty. Przeurocze. Nie mogę się napatrzeć. Zrobiłam aż cztery. Huh? Skąd ty je wzięłaś? Pokaż. Jedyne w swoim rodzaju, co? Mogę przymierzyć? O, jest świetny.
Nie wierzę, że minęły już dwa tygodnie. Tak świetnie się bawiliśmy. Chyba się rozpłaczę. Cześć, David.
Muszę się napić. Jest bardzo gorąco.
Mam coś dla ciebie.
Co to? Prezent? Już rocznica?
Chciałam zrobić coś wyjątkowego.
O, dzięki. Potrzymaj, dobrze?
E, spoko. To nic wielkiego, ale może ci się spodoba.
Świetne! Zawsze o tym marzyłem.
E, nie zapomniałeś o czymś?
Co? Nic nie rozumiem.
Dałam ci prezent i...
Szlak! Nie wiedziałem, że będą prezenty. Nie mam nic dla Betty. A, racja, ja też coś mam. Zamknij oczy.
Uwielbiam niespodzianki.
Co teraz? Co teraz? O, już wiem!
Potrzebujecie podarunku? Spokojna rozczochrana. Zerwijcie zawleczki z puszek. Trzy pomalujcie na różowo. Możecie się ubrudzić.
Pozostałe machnijcie na zielono. Zróbcie to dokładnie, nie zostawcie pustych miejsc. Teraz niech wyschną. Odwróćcie i pomalujcie z drugiej strony. Ułóżcie je i złączcie metalowymi kółkami. Przyczepcie haczyki. Oto oryginalna biżuteria. Okej, możesz już otworzyć oczy. To dla mnie? Podobają ci się? Do twarzy ci w nich. Są wspaniałe. Dzięki. Uff. Pokaż tę puszkę. Czy to... Wow, co za zbieg okoliczności. Jesteś słodki.
Chwilę wygram. Och, chyba się kimnę. Zaczynam zasypiać od tego grania. O tak. Hmm. Ciekawe. O! Co to było? Oby to nie był kot. <gasps> Okulary Madison. Zatłucze mnie za to. A, ja i mój wielki tyłek. Mam pomysł. Długopis mi pomoże. Obrysujcie soczewkę w ten sposób, a potem od dołu. Rysujcie, aż będzie pełny obwód. Wygląda znajomo? Teraz wystarczy je połączyć. Teraz załóżniki. I gotowe! Świetnie wyszło. Powoli. Spokojnie. A, było blisko. Jak na ciebie. Spałam z okularami na nosie? O matko. Hmm. Dziwne. Uff. Udało się.
Mamy przepiękne kwiaty. Pani... O, przepraszam. Jak mówiłam, będzie pani o nie dbać. O, jakie śliczne. Ten jest uroczy. Ups. Uff, mało brakowało. Czy pani mnie słucha? Dobrze, proszę za mną. Tu stoi konewka. Co za odpowiedzialność. To chyba proste. Proszę nie przesadzać z wodą. Dobrze. O nie. Co za bałagan. Proszę sprzątnąć. Oczywiście, można na mnie liczyć. Hmm, a co mamy tutaj? Proszę wyczyścić tę donicę. Ups. O, oddychaj. Przepraszam, bardzo się staram. To kiepsko wygląda, ale chyba wiem, jak to naprawić. Nie trzeba wyrzucać donicy, wystarczy pisak trzy D. Najpierw obrysowujemy pęknięcie. Filament kładziemy na samą krawędź.
Niczego nie pomijamy. Prawie gotowe. Teraz łączymy przeciwległe krawędzie pęknięcia. Musimy zapełnić lukę. Doskonale. Potem rysujemy linię w miejscu pęknięcia. I wypełniamy. To trochę potrwa, ale będzie warto. Nie zostawiamy dużych dziur. Teraz zapełniamy pęknięcia pisakiem trzy D. Dzięki temu się nie powiększą, a donica będzie trwalsza. Na koniec malujemy. Co za różnica! Witam! O, rety, jakie ładne! Proszę nic więcej nie tłuc. Dobrze. Przepraszam. Ach.
O, za nudny dzień. Mają tu lody? Już mi ślinka cieknie? Obym miała kasę. Kurczę, tylko śmieci. Może to? Warto spróbować. O, klient! <laughs> Dzień dobry. Hej. Podobam ci się? Jeśli masz pieniądze, to tak. Nie mam. To nie ma nic za darmo. Ach, no dobra. Zaraz wracam. Okej. Sama sobie zrobię pieniądze. Wystarczy mi tylko długopis trzy D. Super, ale to jeszcze nie koniec. Wygląda jak rożek, co nie? No to trzeba dorobić lody. Jeszcze polewa. Aż zgłodniałam. Fajnie wygląda, co nie? Teraz założę to na łańcuszek. Ale ładnie. Zrobiłam sobie nawet kolczyki do kompletu. Teraz już się nie wstydzę. Rozpuszczę jeszcze włosy. Prawie mam! Wróciłaś! Tak, wróciłam. Ale ładny naszyjnik. Podoba ci się? No! Poproszę jednego. Fuj! Nie chodziło mi o buziaka. Znów to samo.